Geopark Kielce oraz MiniLAB zapraszają na bezpłatne zajęcia laboratoryjne i warsztatowe, które już od trzeciego kwietnia odbywają się w Centrum Geoedukacji w Kielcach.
Zaplanowaliśmy cykl spotkań, które będą trwać do listopada włącznie, na których właśnie uczestnicy będą się dowiadywać o różnych aspektach Ziemi, tego, co ich otacza, właśnie podanego w formie eksperymentu i doświadczenia. Także mamy nadzieję, że taka forma będzie dla dzieci najciekawsza, najbardziej inspirująca.
Dzięki nim każdy uczestnik jeszcze lepiej pozna i zrozumie otaczający go świat.
Nasze zajęcia mają na celu przybliżyć dzieciom terminologię i tematykę z zakresu przede wszystkim geologii, no bo znajdujemy się w geoparku, ale również chemię, biologię i fizykę, czyli przedmioty, które są przez dzieci niekoniecznie doceniane, niekoniecznie lubiane.
W trakcie warsztatów dzieci będą miały okazję zgłębić tajniki wnętrza Ziemi, poznać niesamowite oblicza wody, czy też zaplanować i przeprowadzić prawdziwe eksperymenty naukowe. A to tylko niektóre z atrakcji przygotowanych przez organizatorów.
Będziemy realizować tematykę kryształów, tematykę minerałów, właśnie z zakresu przede wszystkim chemii, ale, przede, ale również geologii. Dzieci będą rozpoznawać minerały, będą badać makroskopowo, to znaczy za pomocą głównie zmysłów, przede wszystkim wzroku, dotyku. No i chyba najbardziej dla nich ciekawą częścią zajęć będzie hodowla kryształów, a więc będą uczyć się, jak hodować kryształy, czego potrzebują, bo większość dzieci w szkole to robi, jako najczęściej jakieś projekty domowe, ale nie zawsze im to ładnie wychodzi.
Zajęcia przeznaczone są dla uczniów szkół podstawowych. Odbywać się będą w każdy czwartek od kwietnia do listopada bieżącego roku. Chętni mogą rezerwować miejsca telefonicznie lub mailowo.